No to teraz patrzcie se, gdzie jestem. Jest tu tak zakurwiście pięknie. Miasteczko jest przepiękne. Dom pani nowej jest piękny. Jest po prostu nie do uwierzenia. Tu każdego dnia mam gdzie pójść, ale jestem pełna obaw co do podopiecznej. Może się to skończyć bardzo szybko i słabo. Tam jest rzeka. Gdzie widać kościół. Przez okno widzę cmentarz. Miasteczko jest stare, piękne. Jezu, co za różnica. Cud. Patrz ta se. Tu góry, tam słoneczko. Tu rzeka i wszystko tak pięknie utrzymane. Boże, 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 jak pięknie. Tam jest coś dziwnego, kulistego. Zaraz tam pójdę, bo ludzie tam wchodzą do środka. Bosko, bosko. I oby nie padało. Patrzcie. Jestem jakby z drugiej strony miasteczka. Kurnia, ja pierdzielę. Ja pierdzielę. I tu jest druga rzeka, taka mega dzika. Jeju, pięknie.